Witam wszystkich. <clears throat> Pozdrawiam serdecznie. O, dawno nic nie było, co? Aż mi głupio powiedzieć. Spora przerwa była. Ale musicie mi uwierzyć, byłem tak zajęty. Teraz trochę w tym tygodniu mi się zluźniło. A więc tam u Sebastiana oglądałem film właśnie. No mówię, też przyjdę, coś nagram, wrzucę. Gołębie po szczepieniu. Dobrze. Dobrze, nawet bym powiedział, że bardzo dobrze. Sąsiad był, popatrzył, tylko splunął i powiedział idę. Idę, mówi, bo a, trochę łapanych było. Zresztą to nic nowego, tu łapane to ciągle coś. A łażą trochę teraz drobnego, żebym sypnął, żeby się pokazały. I po szczepieniu, po szczepieniu jeden siwek ten mały zdech i białoogonowi staremu, żebym urwał łeb. O, chodzą. A, tu jest kalniaty łapany. A to chyba pokazywałem go już wcześniej. Ten siwek w tych zadyrkach. I jeszcze taki szyjak był. Czarny. Czarny szyjak. A jest i szyjaczek. O, ale słońce dzisiaj świeci. Zostawiłem go. Fajny jest, niech, niech będzie. W gołębniku co słychać? A zajrzymy i do gołębnika. Stolik mi oddali. Tamten stoi. Niech stoi. Zawiozę sobie go na działkę. Co w tym gołębniku słychać? Co młodziaczek? O, ten chodzi, skówki nie ma, ten jest niezaszczepiony. Ten perłowy. A perłowy jest zaszczepiony. Tamten tak. Jest zaszczepiony. Mówię, ja będę wiedział, które mam poszczepione, bo mają skówki. O, dryjerki powyskakiwały, też są niezaszczepione. Chyba teraz na drugi raz, jak będę szczepił, będę musiał dołożyć jeszcze po jednej skówce. Tym młodym. Tutaj nic nie chodzę, nie sprzątam. I wiecie co? Jak się im nie chodzi, nie przeszkadza tutaj, one sobie same chodzą. Ja im tylko sypię, jeść więcej, mniej. Tu narozsypywały, narozwalały. Ale nie mam czasu na to. Tutaj takie małe trzy gnoje wyszły. Nie wiem, czy coś z nich będzie, czy nie będzie. A ten białoogonek by mógł wyjść, bo to jasne, takie cimne. O, tu jaśniaczek młody. Jest ich. Tutaj jest cała para. Jeśli jedne jajka wyrzuciłem, miały na tamtej części, to przeszły tutaj. Takie a głębie, o, tutaj jest trzy młode się chowają. Zwariowałyś to. O.
Na podłogę gnoju. Jest to. Żołobniczek, żołobniki zniosły jajka czy nie? Nie widzę, żeby miały. Tu się wykluły. O, wykluły się gnoje. W waszfandze chyba znowu zniesły. Tutaj jest jeden tylko młody, a jeden. Jedno jajko było zmarnowane. Spod toplerów coś wychodzi znów fajnego. Pokaż. Pokaż, bo już mnie zaczynasz denerwować. E, toplerek jest. Dobra. Toplerek, tu są jasne. Tu są jasne. Tu jeszcze jakiś jaśniaczek, a tam na górze jest gdykulec jakiś, o. Tu jest dwoje. Kurwa, jest tych młodych. Tutaj spod widynów znowu będą, ale bia biała kita będzie chyba. O. I widyniaki, co gnoje. O. Mamusia przyleciała, o, wyskoczyła. I tak, spod tych masowych białoogonów tu na górze wyszedł perłowy. Nie wiem, czy to będzie masłowy, czy zwykły perłowy. Ogon ma, nie wiem, niby biały, niby perłowy. Nie wiem, chyba masłowy będzie. Nie wiem co... A, tutaj zobaczcie parę. Te żołniki masłowe, żem sparzył. On jest białoogon, a wylotka na osiem. O, i mają jajka. Spod blajwinderów już się wykluły. O, proszę bardzo, skorupki zabiorę. Chyba wczoraj. I tutaj jest drugi. Tutaj coś go słabo pasą, gnojasia. O, słabo, ja wiem czy słabo. Napchany i białoogon będzie. No. Ale cały mokry ten gołąb jest. Czemu? Może ja go bym zabrał stąd, tutaj wsadził, o. Może będzie lepiej. A, i tak, tu jest jeden, a jego braciszek jest tutaj. Bo tutaj jak się wykluły w tej półce, to jeden wyszedł jakiś przeplot kontraty, coś takiego. Coś nadeptało gdzieś. Tu jest po jaśniakach. Siwe oczywiście nic nie mają. Spod tych małych siwków się następne młode wykluły. Tamte zmarnowały. No jeden to po szczepionce. Ewidentnie. Pochodził dwa tygodnie czy trzy i coś mu nie przypasowało. Tutaj chyba... O, Blajwindy znowu siedzą? Siedzą, już mają. Tu jakiś elektryk. A potem Krzysiek powie, że się siedzi, gołębie wiążą za nogi. Tutaj siwe w szpance noszą, a... O, i te zmarnowały. Ale patrzcie, zniesło jajko, ale całe we krwi.
O. A to drugie już. A, zobaczymy, jak te młode mi zmarnują, to im urwę łby. Tutaj coś jest? Nic nie ma chyba już. Bo... A, tu jest jakiś jaśniaczek? Dwoje nawet, o. Ten ma kuper. Ja wam przysięgam, ja nawet nie wiem gdzie, gdzie co mam. Tutaj chyba złożyły. Yy, tu perłowa. Wyrzuciłem im jedne jajka, bo one już mi oddały pięć młodym w tym roku. Tutaj ta para. Już wyrzuciłem i tutaj znowu jasne zniosłem. Jeszcze jedna para chyba tutaj powinna gdzieś mieć jajka. Są tam czy nie ma? Nie ma. To może i wyrzuciły z gniazda, albo by musiał iść po coś i zobaczyć. A tak to w budzie wygląda, no. Nie jest za czysto, ale wam mówię, jak nie chodzę i mnie dokuczam, to i te młode się poprawiały, one mają spokój. Czasami wie, pod wieczór ich tutaj przyjdę, to rozpuszczę, szmatą machnę. Jest tego. Grubo ponad setka. A dokładnie to nie wiem. A przyniosłem te czajki, żebym wpuścił tutaj. Puściłem, niech chodzą z nimi sobie. Było łapanych żałobnik plecaty, groszek, znaczy się, i pasiaty zwykły. Wylot chyba na dwa, osiem na siedem. Nawet równy, tylko na główce taki kartofel, że nie mogłem na niego już patrzeć. Otworzyłbym je dzisiaj, ale otworzę później jak będę, bo tu już miałem lęgi kończyć, spod tych jasnych zacząłem wyrzucać te jajka i teraz mi zaczynają się zrywać, klepać i idą. Idą prosto na wieś gdzieś. Się denerwują. A reszta młodych tym widynkom tak żałuję, że tych ogonów nie wyrwałem. One jakby miały białe kity, byłyby fajne. O. No to tylko ten siwek jeden mały, co po szczepieniu zdech, mówię, i biały ogon z starych. On coś, coś mi się przykulił, taki przykulony chodził. Ja mówię, sprawdzę, czy na szyi nie ma takiego guzka, bo tam niektórzy się wypowiadają, że po szczepieniu jak coś jest nie tak, to w tym miejscu, gdzie szczepionka była, to może powstać taki guzek. I tam wziąłem mu to po tej szyi pomasowałem, ale nic nie wyczułem. Wypuściłem go, to chodził sztywny jak pingwin. Taki wyprostowany, jakby mu patyka ktoś w tyłek wsadził dosłownie. O, para roku.
No i się sparzyły i koniec. A ta jasna to zwykła jasna. Temu czaj sobie coś przyniósł to. Co, one pić nie mają. Pokaż, Krzysiek. E, mają, woda jest. Co wy ściemniata? Co wy ściemniata? O, waszwanc. Jest tych młodych. A i sąsiad mówi, że zostaw im te młode. Mówi, co ty robisz? Ładnie idą, mówi to. O, Blajwindery cztery wyszły te młode. Jeden tak chodził, chodził, się potykał, kurde, ten Blajwinderek. Po tej szczepionce jakoś pierwsze dni taki był słaby, potem patrzę, żar, żar, żar się poprawił. O, ten jest fajny. I to jest samczyk. Ten. Fajnie tutaj grucha. O, to jest młody, zeszłoro-, zeszłoroczny. Naprawdę jest przyjemny. Widać jest różnica on, a tamten. Na żywo to wygląda jeszcze lepiej. O, trochę się przebierze tutaj. Trochę poganiamy. Te pasiate ze Skierniewic są żałobniki. Zresztą tam jest ten zwykły jeden. O. A te małe gnoje mówię, no. <clears throat> Jak będą jeść, to wyjdą. A ten drugi pasiaty? Nie widzę go nawet. Teraz. Gdzieś, gdzieś tutaj łazi. A szczepionka to jeszcze. Tam weterynarz kazał mi zadzwonić tydzień wcześniej. Mówi pan zadzwoni. Szczepiłem dwudziestego piątego, więc dzisiaj jest jedenasty i dwunasty jest dzisiaj. Dzisiaj jest dwunasty. Żona wraca piętnastego. No to tam pod koniec przyszłego tygodnia zadzwonię. sto sztuk wezmę i na drugi raz się wyszczepi wszystko i te młode. I tyle. Starych już nie szczepię. Stare to na jesieni. Odrobaczy się i po, od, po odrobaczeniu. Wtedy już wszystkie tym kolumbem R P walne i będzie najlepiej. O, młody gówniarz chodzi. Może się uchowają. No, niektóre młode to już ładnie dają. Naprawdę. Ale póki co to niech się wygrzewają. Dobra, to tyle co widać u mnie. Mówię, nie przychodzę tutaj. Nie wsatuję im całe dnie. Wcześniej były pootwierane, ale mówię.
Tak przez ostatnie dni tutaj tak patrzyłem się pod wieczór, to ja myślałem, że to chodzą obce. A to moje te jasne i to z tych pierwszych z września. Co żem poprzynosił. To one tak chodzą, klepią, idą, giną z oczu. No to na wieczór będę je tylko puszczał. One się po, się po rozlatują tu wszędzie, po podwórku, nie po podwórku. Może z rana którego dnia tutaj coś będę je ćwiczył, to wam nagram, rzucę. A póki co pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia. Najlepszego.